Widzowie, widzowie, stała się straszna rzecz, bo normalnie ktoś nam utknął tam na samej górze. Halo, on nam słyszy. Widzowie, macie 3 sekundy, żeby zostawić łapeczkę w górę i wtedy normalnie Arczu zostanie uratowany i normalnie zejdzie do mnie na ziemię. Także uwaga, odliczam do 3, 3, 2, 1 i uwaga, Arczu w tym momencie nie, co zrobił?
Ała.
Co się stało? Nie! O, co? Ty, on żyje!
Recovery.
Widzowie, powiem wam, że jest strasznie zimno. Jesteśmy w ogóle tutaj na co to tam, gdzie jest chwila, moment, co to jest w ogóle? Arczu, poczekaj, zatrzymaj się, bo matko boska, coś mi się wystraszyło. Widzowie, tam jest jakiś ogromny talerz. Chodź, ej, chodź Arczu za mną w ogóle. Co myślisz o tym wielkim talerzu?
Idę.
No wiem, że idziesz, ale...
To jest antena chyba, czy coś? Nie.
Altana? Jaka altana?
Antena!
Jaka antena? To telewizję może będziemy jakąś tamten.
Dziadzio, bo ci zaraz trzasnę.
Ja cię trzasnę, panie! A ty zaraz, ej, głodny jestem, a coś zjadł zaraz. Ty, poczekajcie widzowie, bo tam jest...
Masz.
Co masz? Uuu. O, widzicie, normalnie zjemy sobie tutaj bewsztyka. Poczekajcie, co to w ogóle jest? Co to jest w ogóle? To jest chyba jakaś faktycznie antena. Tylko ona tak jakby nie wygląda jak taka antena prawdziwa, tylko taka antena taka, no nie wiem jak to powiedzieć, to jest taka telewizyjna, kosmiczna, coś takiego. Ale poczekaj, tu jest jakiś...
Sam jesteś telewizyjny dziadzio.
Ja wiem, ja jestem taki telewizorny normalnie, telewizorny, ale dobra, słuchajcie, idziemy, wyjdziemy do tego bunkra, poczekajcie, wejdziemy tutaj powoli, co w ogóle jakieś fajne lampy, dobra. Halo, halo, co tutaj się dzieje, panie? Ty, poczekaj, bo tu są jakieś takie te dziwne rzeczy, tu są jakieś żółto-czarne, jakieś takie flaga, to wygląda jakby ten, Formuła 1 ma na starcie coś takiego.
No.
No, dobra, słuchaj, to już...
Oj, dziadzio, patrz co to jest. Patrz co tutaj jest.
Co jest, ty? Ty poczekaj, poczekaj, no bo zaraz to zobaczymy. Ale tutaj widzę, że są te, po raz kolejny, ostatnio ja byłem na Księżycu i normalnie były takie same te rzeczy. Poczekaj, ja właśnie próbuję sobie to otworzyć. Wezmę sobie to i poczekaj, co?
Ej, co to?
Co się stało? Ja nic nie mam.
O kurde. O kurde.
Czekaj. Ja nic nie mam. O, tutaj jest, dobra. Czekaj, ja wezmę sobie tak, o. Ty mam!
O kurde.
Mam coś! Ty, czemu jesteś taki, ty, bo ty jesteś taki jakiś, nie wiem jak to powiedzieć, fioletowy tak dookoła ciebie, nie wiem czy ja też, czy nie.
Ty też jesteś fioletowy.
Jo, widzowie, ja w paski jestem, mów mi zebra normalnie. Dobra, Elowino, ty poczekaj, dobra, to się raczej nam nie przyda, są jakieś takie craftingi normalnie takie szare, takie smutne, bo szare to raczej smutne, ale no takie są, tutaj widzimy, że tutaj takie są craftingi. Panie, co ty się pan bawisz tą wajchą, zostaw tą wajchę. Dobra, otwieramy tą skrzynię, widzowie, już wcześniej tutaj otworzyliśmy ją i co my tutaj w ogóle mamy? Dobra, mamy oczywiście jakieś diamentowe rzeczy, to sobie wezmę.
Ej, dziadzio, tutaj jest jakaś rakieta w środku.
Jaka rakieta, panie, co ty pan na głowę, że upadł?
No patrz.
Co jest, panie? Rakieta poziomu trzeciego zatankowana tylko w Creative. Ty to pewnie jakieś takie fajne rakiety. Dobra, zaraz obczajmy, co tutaj ciekawego będzie można z tym zrobić. Ale poczekajcie, bo tu jest naprawdę bardzo wiele rzeczy. Ja sobie wezmę jeszcze jakieś jedzenie, mam sobie jakieś właśnie mikstury. Wezmę sobie może jedną noktowizję, wezmę sobie regulator termiczny otoczenia. Bagiego mamy jak kozacko. Dobra, wezmę sobie te wszystkie szafiry, wezmę sobie Dungeon Locator, wezmę sobie stalowy mieczyk i wezmę sobie to wszystko, wezmę sobie moduł częstotliwości. Ej, weźmiemy sobie po dwa zasobniki tlenu, co ty na to? Ty weź sobie też dwa te zasobniki tlenu.
No.
Ja, wiesz to, te zasobniki tlenu wkładasz normalnie, tam masz taką szybkę pod ekwipunkiem i tam normalnie wkładasz te zasobniki tlenu i normalnie teraz będziesz oddychał, będziesz natleniony, będziesz w ogóle kozakiem totalnym, jak to ten. Ej, mamy w ogóle pa! Mam puszkę jedzenia! Mam odwodnione ziemniaki! Ty, jak odwodnione ziemniaki, to kroplówkę trzeba im podać, normalnie, tak o. Dobra, poczekaj, ja wezmę dystrybutor paliwa i wezmę platformę tankującą Bagiego. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy jakiś kanister paliwa. A wezmę, co mi tam, co się będę ograniczał. Wezmę oczywiście kanistry paliwa, wezmę sobie oczywiście jeszcze flagę i wezmę sobie rakietę. Ty resztę sobie weź do swojego... O, co jest? Panie! Ja rakietę mam na głowie! Weź resztę sobie itemów stąd tutaj, co ci tutaj zostało, żeby nie było żadnego problemu z tym. Tam, żeby ten... Jezus, ja mam w ogóle...
Ja mam to.
To masz Bagiego? O tej panie, poczekaj, coś tutaj właśnie było, tutaj... Coś tam jest, widzicie tam ukradkiem tak jest.
Ej, co się stało?
To tam jest, dobra. Co? Ty... Czy ty jeździsz na bagi, mając bagiego w rękach?
<laughs> Nie mam bagiego w rękach.
Ty normalnie... No masz, na głowie. Już nie, teraz masz, serio, zobacz. O, poczekaj, ja wejdę sobie i normalnie, ej, widzowie, normalnie na tym można latać. Ej, o, ej, ale driftarzem normalnie to jest zrobił Need for Speed. Dobra, palimy gumę z tym. Wezmę sobie takiego bagiego do siebie, do ekwipunku, także sobie też weź takiego jednego.
Ja też biorę.
Takie kozacko, będziemy mogli sobie może takim może będziemy sobie jeździć. Dobra, te anteny, one są dosyć takie dziwne, czy ja mogę coś z nimi zrobić? No nie wiem, takie anteny jakieś takie, dobra. Wiem ostatnio, jak leciałem w ogóle w kosmos, Arczu, to ja tutaj właśnie było takie coś do postawienia. O, jaka ta rakieta jest normalnie kozacka, ona wygląda, jakby normalnie zaraz miała...
No to dziadzio siadaj.
Ja zaraz wsiądę, tylko zobaczę, czy co ona tutaj dookoła w ogóle ma. Ona jest jakaś taka dziwna. Zjem sobie odwodnione ziemniaki, ale one kompletnie nic mi nie dają.
Uuu.
One są jakieś takie, no takie bez wody ziemniaki.
Uuu.
Ej, ale w ogóle wiesz, że jak się robi chipsy, to się odwadnia ziemniaki, żeby wody nie miały?
No. No.
Bo potem się daje je na tego, jak to się robi? Do oleju, jak fryty w McDonaldzie, no.
<laughs>
Jak fryty w McDonaldzie. Dobra, wszystko jestem chyba ubrany. Ubiorę sobie tylko jeszcze właśnie jakiś moduł tutaj częstotliwości, czy coś takiego. Może to jakoś się ubiera, tego się jakoś nie ubiera, dobra. Dobra widzowie, ja jestem gotowy, także uwaga, siadam normalnie. Arczu, Arczu, dawaj, dawaj, chodź tu do mnie, siadaj. O, dobra, widzowie, ja otworzę tylko tak, czekajcie, o dobra, jestem w środku. Wsiadaj, Arczu, wsiadaj, musisz kliknąć na mnie, dawaj. Widzowie, uwaga, 3!
Nie da się, nie da się.
Da się, dawaj, musisz, dawaj teraz, spróbuj, szybko, szybko, szybko.
Dawaj! O, dobra. Dobra widzowie, chyba będziemy lecieć. Chyba będziemy lecieć, zaraz zobaczymy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i lecimy w kosmos! O, lecimy do góry, widzowie. O, dobra. Dobra, jesteś, Arczu, ze mną?
Jestem, jestem.
O dobra, całe szczęście, że udało mu się normalnie wejść do tej mojej rakiety, ale zobaczcie, ja tam normalnie jestem, widnieję. Jestem tam, poczekaj. Ja tam normalnie teraz jestem i udaję się normalnie w kosmos, tylko ciekawe, gdzie polecimy, bo skoro mam... Co jest? Dobra, wait, to się coś się tu zmieniło. Ty, poczekajcie widzowie, ja teraz mogę polecieć normalnie na inne planety. Mogę na Wenus polecieć, mogę na Marsa, mogę na asteroidy też również polecieć, jakie dobre, dobra. To co, Arczu, lecimy na Marsa? Co ty na to?
Lecimy, lecimy, dziadzio, lecimy.
Dobra, start i lecimy! Dobra, ty, spadam. Spadam! Chyba. Czekajcie. Ja jestem. Nie! O, chwila, chwila się odbijam, odbijam się, odbijam się, odbijam. O, dobra, ty, czekaj. Hopa, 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 jestem, dobra. Jak z tego wyjść? Jak z tego wyjść? Enter. O, jestem, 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 Arczu, jesteś tutaj, halo! Dobra, widzowie, udało nam się tutaj znaleźć, Arczu, Arczu gdzieś tu, o, tam jest Arczu, normalnie, wow! Ale normalnie tak ci powiem, że takie skakanie na tym tutaj to jest tak fajne, że to ci powiem, że normalnie szok, ale poczekajcie, zobaczcie.
No.
Spadliśmy tutaj i znaleźliśmy jakąś taką dziwną skrzynkę i zaraz trzeba będzie... Ty, a tam są jakieś śmieszne gwiazdy. Trzeba będzie ją otworzyć, słuchaj, bo ty masz ogólnie szkło we łbie, ale znaczy się, że masz łeb w szkle normalnie, wiesz o co chodzi, masz normalnie, o, ale żeś dostał! Panie, sumo normalnie to można robić. A!
<laughs> Spadaj stąd, dziadzio.
Dawaj, poczekaj, dawaj, dawaj, pal gumę!
Spadaj, spadaj, spadaj.
Chopie, jak ci zaraz normalnie kopa sprzedam. Co ty takie długie ręce masz? Patrzcie widzowie, patrzcie to widzowie.
Jak długie?
O dobra, dobra, całe szczęście, że... Oj, oj, aż mnie normalnie tego. Aż mnie normalnie tutaj wyłączyła. Zobaczcie, bo zaraz się zrobi noc i zaraz będzie ciemno. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie widzowie, ja tutaj zaraz będziemy oczywiście szli dalej, ale zobaczmy, co jest w tej skrzynce fajnego. W tej skrzynce, poczekajcie, tutaj są jakieś shield controllery, jakieś okulary sensoryczne. Ej, to poczekajcie, ja to wezmę. Ja wezmę sobie to i mam ciasto jakieś dziwne, nie wiem po co jest to ciasto, ale dobra, poczekajcie. Ej, okulary, oddaj, oddaj okulary, moje okulary. Gdzie są okulary?
Moje. Teraz są moje.
No daj mi okulary, są dwie pary przecież, opie.
Dobra, masz.
Dobra, już mam je. Czekaj, czy ja to mogę gdzieś tutaj nie mogę? A czy ja mogę, no nie wiem, no. Jak założyć je chcę jakoś, halo.
Jak się zakłada je?
Nie wiem. Ej, a co to jest on?
Uuu! Uuu, dziodzio!
Masz je? Jak ty to?
Zamiast czapki musisz ubrać.
Ej, coś to daje?
Ale jazda.
Co jest? Ty, poczekaj, ja wezmę sobie jeszcze tylko...
Ej.
Chodź do mnie. O, dobra, widzimy noktowizję.
Jestem. O.
Ale poczekaj, jest mały przypał, bo...
Ej, tam są zabiaki.
Gdzie są zombiaki? Czekaj, bo ja chcę założyć to, tylko regulator termiczny, nie wiem jak założyć, bo mnie tutaj normalnie denerwuje. Poczekajcie, ja może gdzieś tutaj w tym miejscu założę ten regulator termiczny. Daj mi regulator termiczny. Do ekwipunku.
Dałem, tam jest.
No gdzie, panie? O, dobra, mam! A to nie, to jest shield controller. A jest regulator termiczny, rzuciłem ci do ekwipunku, panie.
A, masz.
Dobra, zjemy sobie tu. Ej, ale poczekaj, bo tu normalnie niewłaściwa ochrona termalna. Co tu jest w ogóle? Tutaj nie mogę nigdzie tego włożyć. Czy mogę gdzieś tu włożyć? No nigdzie tego nie mogę włożyć, niestety. To będzie mały, mały przypał. Czy ja mogę? Nie, to nie mogę nigdzie tego zrobić. Dobra, słuchajcie widzowie, jest mały problem. A co to jest to? Nie wiem, co to jest to, nie wiem, co to jest to. Dobra, trudno. Trudno, widzowie, jest mały problem, ale lecimy przed siebie. Tam są jakieś potwory, zobaczcie to! Potwory normalnie, Arczu, poczekaj, ja zdejmę sobie te okulary.
Ej, co to jest? Uciekaj, dziadzio, uciekaj.
Enderman! Co jest? Panie, bije Endermana!
Ej, gdzie on jest teraz?
Ty, a w ogóle słyszałeś to, że na Marsie podobno woda kiedyś była? To może to będzie jakaś woda taka?
Nie, możemy się rozejrzeć.
Daj, czekaj, bo to są potwory, uciekamy stąd, uciekamy! Tutaj ogólnie wiem, że trzeba znaleźć tutaj jakiś taki, ten, jak to się nazywa, dungeon, tu są jakieś różne takie dungeony, także mam nadzieję, że uda nam się coś ciekawego znaleźć. Pij oczywiście jakieś tam, ja mam w ogóle ten, miksturę noktowizji, żeby widzieć wszystko w ciemności. Dobra, słuchaj Arczu, chodź za mną, nie ma co się zatrzymywać, lecimy do przodu, lecimy do przodu, bo nie ma co się zatrzymywać, zobaczcie jak tu wygląda, normalnie śmiesznie. Jest w ogóle jakaś beczunia, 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 ale najbardziej mnie zastanawia, o co chodzi z niewłaściwą ochroną termalną.
Ja też mam właśnie.
No ja też nie mam bladego pojęcia, o co tym chodzi, ale dobra, mam nadzieję, że uda nam się jakoś to przetrwać, że damy sobie radę na tym. Arciu, nie dostałem właśnie HP, dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie, zleć na dół, chodź na dół, chodź na dół, jesteś tutaj? Arczu, szybko biegnij, bo to mnie normalnie pająki atakują.
Idę, idę, idę. No biegnę, próbuję biegnąć.
Słuchaj, bo te pająki mnie atakują, jakieś takie dziwne pająki. Panie pająku, pal gumę. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Jazda z pająkiem, dobra, dawaj.
Ja nie mam miecza.
Chodź, skaczemy na dół, skaczemy na dół. Leć na dół, ja tu zaraz postawię nam jakieś ciasto, tylko żeby tutaj nie stało mi się jakaś krzywda. Czekaj, zaraz normalnie tutaj. I dobra, muszę wypić miksturę, bo normalnie zaraz tutaj stracę całe swoje zdrowie. Lecimy na dół, dobra. O, dobra, łap, łap ciasto.
Gdzie jesteś, dziadzio? Ja cię nie widzę.
Na samym dole wpadłem do dziury takiej, tam to jest dungeon tutaj taki fajny.
Ej, ja cię nie widzę.
Ty, poczekaj, poczekaj, masz jakieś jedzenie?
Halo?
Poczekajcie widzowie, ja muszę...
Mam, ja mam. Czekaj, tu jesteś dziurze?
Bo ja muszę odnowić sobie szybko jakieś jedzenie, bo zaraz normalnie stracę swoje życie i będzie bardzo nieciekawie.
A tu jesteś. O.
Widzisz mnie? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj szybko. Widzę, ja muszę tylko na szybkości tutaj wyprzedzić wszystko. Ja muszę iść do tej skrzynki, bo tam pewnie będzie jakieś złote jabłko. A ja właśnie potrzebuję takiego złotego jabłka. Nie ma złotego jabłka, no nie, no niestety. A poczekajcie, a co to było to? Co to było to? Buty, deszczowe buty. To mogę to wezmę jakieś.
Dobra, jestem. Jestem, jestem.
Ty, to może termalna, to może chodzi o to, że jest mi zimno, regulator termiczny otoczenia, ale jak, gdzie mam to w ogóle? Mogę to wyrzucić? Mogę to postawić? Nie mogę tego nic nie mogę zrobić. Dobra, słuchajcie.
Jesteśmy w ogóle w jakimś dungeonie i tu są w ogóle jakieś skrzyneczki, tu są w ogóle jakieś inne potwory, poczekajcie, co tutaj mamy? Ty, ja mam jakieś rzeczy, tu mam sfrekwentowany jakiś wungiel, to nie przyda mi się to z pewnością.
Uuu, co to jest?
Ale lecimy dalej, lecimy dalej, bo cel nasz jest taki, żeby pokonać głównego tutaj bossa i normalnie wrócić od razu sobie na ziemię, żeby tutaj nie było żadnego przypału, wiecie, o co chodzi. Dobra, poczekajcie, gdzie tutaj mamy tę skrzyneczkę, widzę, że tutaj nic co zbyt więcej nie ma.
Uuu, co to jest?
Co masz? Ale masz kask fajny! Z czym jest deszcz w ogóle, deszcz? Deszcz, śmieszne, a płyty muzyczne są. Dobra, widzowie, spokojnie. Damy radę, troszeczkę jest nam chyba zimno, bo tak widzę, że no troszeczkę jest nam troszeczkę zimno.
Ej, masz jedzonko tu, jak chcesz.
Właśnie widzę, ja mam jabłuszka, tylko te jabłuszka są takie, no takie średnie, że tak powiem.
Ale ciemno takie.
Dobra, gdzie mam puszkę jedzenia? Tu mam puszkę jedzenia. Słuchaj, przed nami będzie jakiś pewnie mega trudny boss i my tam właśnie lecimy. Jesteś gotowy, Arczu? Jesteś gotowy?
No, lecimy, lecimy, no.
To słuchaj, lecimy, nie śpimy.
Ej, co? O, ja idę, ja idę.
Co jest?
Ja spadam stąd.
Panie!
Idź sobie sam.
Ała! Dawaj go! Dawaj go! Szybko!
Ja nie mam czym bić.
Szybko!
Ej, nie mogę go bić.
No masz miecz przecież!
Nie mam miecza.
Musisz go w buzię trafiać! Czekaj, nie uciekaj tylko, nie uciekaj! On jest jakiś...
Ej, bo on mi znika w...
Ej, mi też znika! On jest jakiś niereformowalny, czekajcie, ja zjem jabłko tylko. Widzowie, o co tutaj chodzi? Czekajcie, nie, ja zaraz zginę, zaraz zginę! No nie, jeszcze w ogóle nie mam życia. Nie można go w ogóle trafiać. Co? Nie, zginąłem, widzowie, zginąłem. O, jestem tu. Nie, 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 nie mam żadnego tlenu nawet, nie mam nawet tlenu, biegnę do ciebie. Arczu, to jest chyba koniec, nie daliśmy rady chyba przetrwać na Marsie, żyjesz? Wszystko w porządku?
Ja uciekam stąd, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Uciekaj, uciekaj, bo ja biegnę, mi brakuje tlenu, mi brakuje tlenu, nie mogę nabrać nawet powietrza. Duszę się, duszę się, biegnę.
Masz mój, masz mój, masz.
Czekaj, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek.
Ja mam twój tlen, chodź tu.
Gdzie ty jesteś, panie?
Rzuciłem ci.
No gdzie? Ja nie mogę oddychać!
Z tyłu.
No jak z tyłu? Przecież się cofłem.
No.
Panie, czy pan nie... O, tutaj, tak? A ja ciebie nie widzę.
Dziadziu, nie widzisz mnie? Z tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
No nie. No nie widzę cię.
Idź, idź, idź.
No, ja życia już nie mam.
I tu masz tlen.
Tu? Ale ja potrzebuję te wszystkie rzeczy do tlenu, nie tylko tą miksturę tlenu. Nie no, widzowie, to jest chyba koniec. Chyba nam się nie uda pokonać wielkiego, wielkiego bossa. Ja muszę zebrać tu wszystko, co tu jest możliwe. Ale chyba mi się nie uda, zrobimy jeszcze jedną próbę chyba. Jeszcze jedną, dobra, jeszcze jedna próba, zrobimy ostatnią próbę, bo już wiemy, co musimy zrobić. Muszę podlecieć szybko po mojej temasy, ale to będzie z pewnością będzie dużo trudniejsze, niż mi się wydawało. Ja myślałem, że a!
Biorę twoje rzeczy, biorę twoje rzeczy.
Dobra, bier moje rzeczy i cofaj się, cofaj się, cofaj się, bo zaraz, widzowie, normalnie jest tak ciemno.
Zginę, zginę.
Jest tak ciemno, jest w ogóle, nie da się tu nic zobaczyć, nie da się nic tu zobaczyć, w ogóle pochodnie tu nie działają, bo tu nie ma powietrza. No i tu są jeszcze potwory, no nie, no dobra, widzowie, to jest chyba koniec nas, to jest chyba koniec w dzisiejszym odcinku, bo nic tutaj więcej jeśli mi nie uda niestety zrobić, ale jeszcze biegnę, jeszcze jest nadzieja.
Jest nadzieja, biegnę, tam jest jakiś wielki kliper. Co ty w ogóle robisz, kliperze? Co ty w ogóle sobie wyobrażasz, panie? O, dobra, dobra, widzowie. To jest niestety koniec, niestety to ciasto. Ktoś tutaj nie chce, żebyśmy byli na tym Marsie. Widzowie, dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapeczkę w górę. Ja byłem dziadzio, to był Arczyk. Podajcie niego na kanał, zostawiajcie mu subka. I następnego razu, Elowino!